Cześć, z tej strony Stefan. Nagrywamy dzisiaj dla Was najważniejsze zasady, jak przygotować się przed wejściem do wody. Uwzględniają one, co zrobić ze swoim ciałem, jak je ustawić, jak włączyć do swojego ciała oddech i jak w ten sposób wyregulować umysł, przygotować się do tego, żeby kiedy wejdę do wody, nauczyć się najlepiej, najwięcej i najprzyjemniej.
Witamy w kolejnym poradniku morsowania. W tym odcinku Stefan poprowadzi rozgrzewkę, którą warto jest wykonywać przed każdym morsowaniem. Pokażę, jak wejść do wody ze spokojem i uśmiechem, a także co robić po wyjściu z wody, żeby nam nie było zimno. Samą rozgrzewkę możesz przećwiczyć w domu, zanim pójdziesz na morsowanie lub odtworzyć sobie tuż przed wejściem do wody. Zapraszamy.
No dobra, słuchajcie, zaczniemy od tego, żeby ustawić korzenie. Korzenie, czyli twoje nogi, potem ustawimy pień, czyli twój tułów, a potem uwolnimy gałęzie, czyli twoje ręce. Stań sobie wąsko na swoich stopach, tak wąsko, żebyś czuła, że jest dla ciebie stabilnie. I najpierw trochę przesuń ciężar na palce, przesuń ciężar nad pięty, po to, żeby wiedzieć, gdzie są twoje granice stabilności. Możesz przesunąć więcej ciała, możesz przesunąć tylko trochę ciała, tyle jest dla ciebie ok. Nad pięty więcej ciała, trochę mniej ciała nad pięty. Poczuj w ogóle sobie, gdzie to jest. Koniec zakresu. Ale postaraj się nigdy nie upadać. Ok, mam to. Teraz idę sobie w drugim kierunku. Idę sobie do boku, nad jedną stopę bardziej, ale zwróć uwagę na to, że nie odklejam stopy. Czyli nie wchodzę na krawędź stopy, tylko przesuwam ciężar ciała w jedną stronę, stopy zostają płasko, przesuwam w drugą stronę, stopy zostają płasko. Mam zgięte kolana, tak żebym mógł aktywnie pracować całą konstrukcją nóg. Tu nie ma jakichś przeprostów, to jest miękka konstrukcja nóg. Bawię się w narciarza. Ok, zrobiłem przód, tył, zrobiłem bok, bok. Teraz zrób sobie coś takiego. Pozwól, żeby twoje nogi się skręciły w jedną, w drugą stronę. Ale stopy dalej pozostają w kontakcie z ziemią. To są twoje korzenie. Korzeni nie chcesz wyrywać. Chcesz tylko poczuć, ile jesteś w stanie w ogóle skręcić swoją konstrukcję nóg.
Ok. Pach. Idziemy do tułowia. Rusz swoim kręgosłupem do przodu całością. Czym tylko chcesz. Rusz swoim kręgosłupem do tyłu. Na szczęście masz już aktywne nogi, więc czujesz się stabilnie. Pamiętasz o tym, że chcesz się czuć dobrze, stabilnie na swoich nogach. I badasz sobie, gdzie możesz przesunąć swój kręgosłup jako całość. W kierunku przód-tył. Nie zatrzymuj się nigdzie na zbyt długo. Raczej pozwól, żeby ciało po prostu się poruszyło w środku. Pozwól sobie poczuć, jak to jest zbudowane w środku. Zatrzymaj się gdzieś na środku i zacznij ruszać swoim kręgosłupem do boku. Tak jak czujesz, nie ma tutaj żadnych przeszkód, możesz ruszyć czym chcesz. Coś wysuń do boku, coś wysuń do drugiego. Twoim celem jest poczuć, co jest w środku. I pamiętaj, że kręgosłup ma swoją dolną część, za biodrem, między biodrem i żebrami jest kręgosłup. Wysuń sobie ten kręgosłup w lewo, w prawo. Pamiętaj, że żebra to jest taka reprezentacja kręgosłupa piersiowego, więc wysuń sobie żebra. Wysuń sobie bark, który pociągnie za szyję. Ok, zatrzymaj się na środku i postaraj się teraz poczuć, że skręcasz cały swój kręgosłup na stabilnych nogach, czyli nogi się nie ruszają, a twój kręgosłup się rotuje. Znajdź takie ustawienie kręgosłupa po środku, ani z tyłu, ani z przodu, ani w lewo, ani w prawo. Takie ustawienie, przy którym twój kręgosłup swobodnie, bez napięcia, czyli ja mogę do Was mówić przy tym, po prostu się rotuje. Od czubka głowy aż po sam ogon. Ok. Czuję swój kręgosłup, czuję swoje nogi. Staję trochę szerzej.
Czuję, że nogi stoją. Kręgosłup czuję w środku. O, jest w środku. I robię sobie kawałek przysiadu. I kiedy będę wychodzić do góry, to poczuj, że twoje nogi wypychają cię do góry w pion. Ani do przodu, ani do tyłu, ani w bok, ani w drugi bok, tylko dokładnie centralnie w pion. Skąd wiesz, że to jest pion? W pion poczujesz największy opór. Taki opór zewnętrzny. Nie opór w twoim ciele, tylko opór taki przychodzący z grawitacji. Robisz takich zejść powolutku, płynnie. 3, 4, 5. Tak, żeby poczuć swoje nogi w tym ustawieniu, poczuć, że potrafisz kręgosłup mieć na środku siebie, cokolwiek dla Ciebie to znaczy, podczas tych ruchów. I rozstawiasz nogi odrobinę szerzej. Trochę inne włókna się w tobie zaangażują. Pamiętasz wszystko, co robiliśmy wcześniej. Czyli stopy są płasko, całe, naciskają na ziemię. Kręgosłup jest w środku ciebie, nie przyklejony do żadnego kawałka skóry. Ani z boku, ani z tyłu. Nogą dajesz pracować. Nogi chcą pracować, bo to nogi będą trzymać cały twój kręgosłup w pionie, w takiej pozycji, w której można generować ciepło, można generować stabilność, a stabilność daje spokój. Okay, możesz sobie takich ustawień zrobić kilka, a potem przejść do czegoś takiego. Jestem w swoim najlepszym ustawieniu i teraz skręcam swoje nogi i kręgosłup jednocześnie. Jedna noga zostaje stabilnie, ale może się też ruszać. Drugą nogę skręcam. Czyli całą konstrukcją teraz i nogami, i rękoma, i kręgosłupem skręcam. Czyli doszły ręce. Moje ręce reprezentują górę kręgosłupa, moje nogi dół kręgosłupa. Delikatnie wydłużam ręce, zapieram się nogami o ziemię, tak żeby cała konstrukcja się poruszyła. Daj sobie takie przyzwolenie, żeby tym się pobawić. W taki sposób, żeby teraz spróbować z tego kręgosłupa, który chcieliśmy lepiej poczuć, zacząć wychodzić naprężeniem, siłami, napięciem na zewnątrz swojego ciała i dotrzeć do końcówek palców. Do końcówek palców stóp, do końcówek palców rąk. Tak, żeby poczuć, że twoje centrum jest połączone z tym, co jest na zewnątrz, na obwodzie.
Ok, porobiliśmy tego trochę. Czuję połączenia między końcówkami palców a środkiem ciała. Czuję, gdzie jest mój kręgosłup, mogę go ustawić na środku. Czyli mam skórę luźną za kręgosłupem, mam skórę luźną przed kręgosłupem, po bokach i to samo w nogach. Mogę teraz lepiej czuć swoje kości i ustawić je w taki sposób, żeby czuć, o, łydki się rozluźniły, przód się rozluźnił, bok się rozluźnił, bo jestem po środku. I to po środku jest twoim celem, jeżeli chodzi o ciało. Jeżeli potrafisz być po środku swojego ciała, to tam jest najcieplej. Ustaw się tak, żeby czuć, że to jest twoje po środku. I zrób spokojny wdech i wydech. Jeszcze dwa. Zatrzymaj. Spróbuj poczuć oddech w środku i wyślij go ze środka po końcówki palców. I luz. Rozluźnij. Zrób to jeszcze raz. 5 razy. I luz. Jeśli dobrze zrobiłeś rozgrzewkę, to czujesz swoje ciało od środka aż po końcówki palców i kiedy oddychasz intensywnie, zatrzymujesz oddech, to możesz wysłać jakieś wrażenie, które powstaje w środku ciała po końcówki. Jeżeli potrafisz to zrobić, to w wodzie też będziesz potrafić to zrobić. Więc przygotuj się tak, żeby w wodzie móc zrobić dokładnie to samo. To co? Wchodzimy do wody? No dobra, jestem przygotowany. Ja sobie opowiadam w głowie taką historyjkę, że moje nogi to są mocne korzenie, ale takie otwarte. Tułów to jest taki otwarty pień drzewa. Otwarty, żeby wszystko w nim płynęło. A ręce to są takie lekkie, swobodne gałęzie. Kiedy oddycham, To oddycham tak, żeby wysyłać ten oddech, to życie drzewa prosto do słońca, bo słońce daje mi ciepło, <laughs> więc się komunikujemy. Słońce to będzie mój umysł. Umysł spokojnie zawsze świeci, nigdy mnie nie zawiedzie. Wchodzę do wody tyle, ile czuję. Pozwalam sobie na to, żeby obserwować, co się dzieje w moim ciele. Gdzie będą te miejsca, które będą chciały uciekać. I ja nie mówię, że tego nie ma. To jest zimne, a ja chcę, żeby było mi ciepło. Więc pozwalam sobie to widzieć, bo kiedy to widzę, mogę coś z tym zrobić. Zanurzyłem się po żebra. To jest moim zdaniem taki pierwszy krok. Wtedy moje nogi i brzuch objęte są tym samym krążeniem. Pozwalam ciału się przyzwyczaić. Czuję moją skórę i pozwalam się sobie odsunąć delikatnie od skóry do środka. Robię przestrzeń tuż pod skórą. Nawet jeśli czuję, że twoje ciało się teraz trzęsie, to jest ok. Na przykład może być tak, że czuję, że moja lewa noga trochę bardziej się trzęsie niż prawa, wewnętrznie. Co znaczy, że może tam jest coś, co jest trochę bardziej napięte, czego nie czuję dobrze i dlatego to się trzęsie, tak jakby trochę trzęsie się ze strachu. Więc ja sobie pozwalam osiąść, oddychać tak, żeby wspierać tą moją lewą nogę, ustawić się w tułowiu tak, żeby lepiej dopływało ciepło do mojej lewej nogi i wysyłam to moje ciepło, moją intencję otwarcia aż po końcówki palców. O, ale dobrze. Coraz lepiej. W tym całym procesie moim zdaniem bardzo ważne jest to, żeby być ze sobą szczerym, szczerą. Coś się trzęsie, trzęsie się. Popracuj z tym, po prostu nie uciekaj. Ja osobiście nie lubię tego momentu, kiedy mój dół ciała jest zanurzony, a góra nie. Dzisiaj jest mroźno, więc <laughs> tu na górze jest mi zimniej niż tam. Więc co ja robię? Ja po prostu zanurzam się aż po kark, a tak naprawdę to najbardziej lubię zanurzyć się w całości, ale zróbmy to po kolei. Zanurzam wszystko tak, żeby zanurzyć kark, barki, ręce. Dłonie mogę zostawić na razie na zewnątrz.
I powtarzam proces od początku. Obserwuję, gdzie nie mogę być w środku i szukam wejścia do środka. O. Ustawiam sobie wszystko tak jak na ziemi, po środku. Ruszam sobie nogami, ruszam sobie rękoma, kręgosłupem. O, ale przyjemnie. Zaczynam dobrze czuć te miejsca, których nie czuję. O, aż po czubek głowy, aż po szyję. Otwarty pień, mocne korzenie, rozluźnione barki, luźne, lekkie gałęzie. O. Jak tutaj wszystko uspokoisz, albo na tyle uspokoisz, ile możesz, to ja polecam się zanurzyć. Więc na razie. Uff. Tam to dopiero jest spokój. O, kiedy wszystko się uspokoi i czuję, że jest ok, zrobiłem robotę, to wtedy po prostu najzwyczajniej w świecie wychodzę na zewnątrz i delektuję się życiem. Staję sobie na zewnątrz i kontynuuję pracę. Moje ciało jest pobudzone, więc dalej mogę się uczyć. Mogę próbować dostarczyć krew do palców, stóp, rąk. Ja to robię tak. Najpierw używam ruchów wstrząsających dla stóp. Próbuję mieć takie wrażenie, że wstrzykujesz trochę ciepłej krwi do końcówek palców. Potem staję dobrze na nogach, otwieram tułów, stabilizuję, robię to samo dla rąk. Chcę poczuć. Nie siłować się, tylko poczuć, jak krew napływa do palców. Ok. Kilka głębokich oddechów. Uff.
Poczuj całą swoją konstrukcję. Nabierz, otwórz skórę i wysyłaj tlen do palców. Jeśli umiesz wysłać tlen, czy takie wrażenie, mrówki, ciepło, cokolwiek do palców, to pamiętaj, że po drodze jest wszystko. Więc ze środka idzie ciepło na zewnątrz. A potem z każdym wdechem do środka. A potem po prostu delektuj się życiem. No, ja już jestem po morsowaniu. O, jest mi fantastycznie. Widzimy się w następnym odcinku.
Jeśli spodobał Ci się ten film i chciałbyś obejrzeć więcej wartościowych materiałów od W Gruncie Ruchu, to subskrybuj nasz kanał. W komentarzu możesz również zostawić nam feedback, zadać pytanie albo napisać propozycję kolejnego filmu. No i powodzenia w Twojej przygodzie z morsowaniem. Do zobaczenia!